Pò himnie. Jô mëszlã, że nick sã tu nama nie stanie, jak më kùsk tegò zymkòwégò deszczu dostóniemë. Pòdobno to dobrze na rosniãcé robi. No, starim to nie pòmòże, bò më ju w zëmie jidzemë, ale tim młodim to mòże sã przëdac. Jô mëszlã, że wszëtcë Kaszëbi to ju pòwinni wiedzec, czemù më sã spòtikómë 19 marca, ale dlô przëbôczeniô przeczëtóm ten fragment bùllë papiesczi, datowani 19 marca Anno Domini 1237 rokù. Mòże zmieniã òkno. Słuńce zaszło. Grzegorz biskup, sługa sług Bożych, umiłowanym synom, bliźnim i braciom Szpitala Jerozolimskiego na Morawach pozdrowienie i apostolskie błogosławieństwo. Jest rzeczą godną, abyśmy łatwo wyrażali zgodę na słuszne prośby ubiegających się i abyśmy wypełniali śluby, które poprzez kroczenie rozumną drogą pozwalają osiągnąć cele. Dlatego, umiłowani w Panu synowie, wobec waszych słusznych żądań, zbiegających się z miłym przyzwoleniem, aby dom w Starogrodzie wraz z właściwymi przyległościami właśnie wam przez Bogusława, sławnej pamięci księcia Kaszub, i przez Bogusława, jego syna, oraz przez ich następców dany, dalej należał do was.
Poprzez pobożną i troskliwą wolność zezwalam, tak jak słusznie i spokojnie dom posiadacie, tak poprzez pisma przygotowane na tę sprawę domagacie się, żeby pełniej łączyły się. Wam i za waszym pośrednictwem szpitalowi waszemu przez powagę apostolską zapewniamy i potwierdzamy to poprzez pieczęć obecnego pisma. Żadnemu więc z tych wszystkich ludzi nie godzi się złamać tej strony naszego zapewnienia, ani występować przeciwko temu z nierozważną zuchwałością. Jeśli ktoś zaś podjąłby się takiego zamierzenia, niech dowie się, że ściągnie na siebie niełaskę wszechmogącego Boga i błogosławionych Jego apostołów Piotra i Pawła. Datowane na Lateranie dnia 14 miesiąca kwietnia w 11 roku naszego pontyfikatu. Drodzy Państwo, tego to roku właśnie od pierwszej wzmianki nazwy Kaszuby i na pamiątkę tego obchodzimy właśnie Dzień Kaszubski 19 marca. Czy jest ktoś z Urzędu Marszałkowskiego, kto chciałby zabrać głos? Nie widzę. Z Urzędu Miejskiego Miasta Gdańska? Nie widzę. W takim razie proszę o zabranie głosu najstarszego plemiennego, czyli prezesa Zarządu Głównego Zrzeszenia Łukasza Grzędzickiego.
Szanowni Państwo, w ubiegłym roku była śnieżyca 19 marca, w tym roku pada deszcz. A więc pogoda coraz lepsza i idzie dobra pogoda dla Kaszub i dla Kaszubów. I 19 marca chciałbym tutaj życzyć wszystkim